Mówili mi, że nikim nie będę. Udowodnię im, że byli w błędzie.
O, witam was bardzo serdecznie w odcinku z serwera T A B M C. Tak, taki luźniutki odcineczek zrobiłem sobie, teraz robię. I będziemy sobie robić gildię, więc zaraz już zaczniemy, zaczniemy zbierać rzeczy na gildię, więc spokojnie. O, jeszcze rzuciłem siłę niechcąco, ale okej. I dobra. Robię teraz tak. Efekcik biorę. Trójkę. No i szybko zbieramy itemy. W coś tam trzeba było, to ja wyrzucę te zbędne itemy. Jakby ktoś mnie zaatakował, to mamy rzeczy, więc spokojnie. O Jezu, Discord mi jeszcze pisze ktoś, więc super. Pozdrawiam typa. Dobra, Discord włączony, więc spoko już. I właśnie tak, skoro mamy zbierać ten, więc pewnie trzeba tak, obsydian mamy. Po prostu zobaczymy itemy. Yy, skrzynki. Mhm. To zobaczymy się, jak ja zbiorę te itemy i wtedy zobaczę, co zrobić, więc na razie przerwa. A więc jesteśmy już po bardzo długiej przerwie, jak widzicie. No, pokopałem sobie trochę, mam wszystkie itemy na gildię. Więc co, robimy gildię. Mm, na górę. Załóż. Ym, jak będzie K jako koksy. YouTube. Kacpoo dziewięć. O! Nie, no to będzie nie K C. O! Tak będzie. I o, mamy gildię. Jeżeli będziecie chcieli do tej gildii, mm, od razu mówię, że tak, możecie. Tylko musicie po prostu się ze mną wcześniej skontaktować. Żółwia na razie nie będę robił, więc na razie sobie będzie taki, taki, taki słaby trochę ten, ale tam potem się zrobi na live'ach jakieś tam rzeczy, więc spokojnie tutaj. O, pyk, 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 pyk. To bardzo krótki odcinek, w sumie w dwie minuty, dwie minuty ma, dlatego robię E C. Co nie? Podkładam wszystkie swoje itemy, wszyściutkie dokładnie. Wszystkie, wszystkie, wszystkie. Jeszcze bardziej wszystkie. Przyciski mogę mieć w sumie przy sobie.
Jeszcze to wezmę, sobie schowam. Sorry za krzyki tam w oddali, nie mogę nic na to poradzić. Yy, w sumie mogę, ale nie chcę. Dobra, kicik. Kit vipek, proszę mi dać. No i tak, premium case sobie jeszcze tworzymy. Boy Farmery, dobra, to się przyda do budowy tej gildii. Jakieś tam kilofy, pierdoły, to oczywiście też. Antynogi, siła. Siłkę sobie wezmę. I butów nie mam. <clears throat> Z flame, a ja chcę punch, jak jest punch. Jest punch, to puncha biorę. Mieczyki odkładam, bo mam bardzo dużo. To sobie wezmę. Speeda sobie też wezmę, co nie? No i sorry, bo włączony mikrofon się nie szczaiłem, coś robiłem. Yy, ale dobra, bierzemy sobie perły. Mam prawie tysiąc pereł, więc spoko. No i bierzemy sobie speeda, siłkę i idziemy się klepać. Bo odcinek krótki strasznie. To przynajmniej się poklepiemy. Troszeczkę. Mm. To teraz nikt nagle nie wyjdzie. Gdzie? Ktoś jest tutaj? Proszę powiedzieć, że ktoś jest. Jest. To jest dla koksów, tak przysłowiowych. O, padam, padam, padam.
Dobra, wywalił mnie. Jezus, co to mogę sobie wymienić od razu? O, chłop się wytepał, dobra. Nie widzę sensu dalszego to ciągnąć, sobie wymienię seta. Pyk, pyk, pyk. Dobra. O, knok, knokuję ich. Ej, chłop chyba głowy nie ma. O. Wow. Ej, jestem, jestem najlepszym graczem. <laughs> Nie no, żartuję, ale dobre to było. Co oni tam robią? Sojuszować się? Chcę? Jezu, no. Typie. Dobra, dripam. Albo nie? Albo nie? Dobra, fajnie, fajnie. Dobra. No i co? Dobra, mamy klepę na śmierci życia i jak ja się nie mogę wytepać, co nie? Nie wiem, ja ci wyrzuciłem. Dobra, głowa mi padła. Y. Seta. O kurde, kurde, kurde. Dobra, jeszcze tylko spodenki. Klipaj, no. Ja mam jeszcze dużo setów do wymiany, więc spokojnie. Mm. Jakby taki będzie odcinek z P V P, co nie? Gdzie zginę. No właśnie. <clears throat> Ja teraz gildia spadła trochę. Więc wbijajcie, wbijajcie topkę nam, naszej gildii. No i to w sumie na tyle, więc trzymajcie się. No nie, <laughs> hehe, żartowałem. Tak serio, to idziemy na bazę. Wziąłem sobie kit, youtuber. Jestem prestiżowy. <clears throat> Ja są ity na gildię. Już tu miałem ity na gildię.
Właśnie, hicik, co ja muszę jeszcze odebrać z T N T. Mm, dobra. O, tutaj są rzeczy na gildię, okej. Co ja tutaj schowam T N T-ki. A biorę sobie teraz y, kopacz Farmer. Mm. Dobra. trzydzieści sekund mówisz? Dobra, bardzo fajne. <laughs> W ogóle skrzynia Endu jest niewidzialna u mnie. Nie? I mam Ender Chesta. A więc mogę sobie te itemy wziąć z tych premium case'ów. Nie, tu dużo itów będzie dla was też, więc spokojnie tutaj możecie sobie wziąć ity. Patrzcie, ile to tu jest, no się nie mieści. A schowam wam jeszcze bardziej. Bo was lubię. A i tu macie sobie itemy, jeżeli jeszcze, jeżeli chcecie, żebym was dodał, piszcie mi tutaj na, na YouTubie swój nick, ja się postaram was dodać. Może nawet na odcinku będziecie. Kordów wam nie podam, bo wiem, że milion osób by mi już niszczyło. Ale to... Jezu. To nie mogę tego kopać. Fajnie, że akurat żwir mi się trafił. Ale bardzo przyjemnie generalnie. Ale useless. Dobra, tutaj będzie takie małe pomieszczonko gildii. I tu będzie generalnie... Yy, to pancerze, żeby było dla bezpieczeństwa. I robimy w następnym odcinku, albo wy jak zrobicie, to robimy żółwia, co nie? Ale będzie raczej żółw, jak robię tego żółwia.
Jezu, ale to jest głupie, że ten... Naprawdę, to tak przeszkadza. Że nie wiem. Ten żwir to najgorsze, co może być generalnie. Jeżeli chodzi o robienie gildii. Dobra, bardziej się opancerzę. Jezu. Ech. Pyk, pyk. Pyk, pyk. Normalnie. No normalnie to bym robił sobie tą gildię nawet bez cheatów to w piętnaście minut. Tak na easy. A ja to zrobiłem w, się w cięciu i zrobiłem to w dziesięć około minut. Zbierałem sobie itemki. Jeżeli chcecie wiedzieć, jakim ja to sposobem zrobiłem, to zostawiajcie łapki, to wtedy zastanowię się, czy wam powiedzieć ten tajny ekstra sekret. Ja no, żartuję. Każdy chyba umie. Więc tu nie trzeba nawet nikomu mówić, no to każdy wie, że jak na megadropach to łatwo coś zdobyć. Dobra, to sobie jeszcze pyk, pyk, pyk skopiemy. Bardziej opancerzone będzie, jeszcze bardziej. Że ten kilof tak szybko kopie, bo inaczej to by była masakra. Dobra. Generator stone'a. Tu sobie będzie. Tu będzie, będziecie mogli sobie kopać generator w ogóle. Dobra, pyk. Pyk, pyk. I teraz sobie to opancerzę, co nie? I dobra, no i w sumie to tyle. Będziecie sobie mogli kopać tak. Chociaż jak ma ktoś bardzo szybki kilof, no to może zniszczyć to. Ale dobra, to by było na tyle. Zrobiliśmy gildię, czternastominutowy odcinek. Teraz dokładnie to zaraz będzie piętnaście minut, więc... Oj, prawie walnąłem swoją gildię. Także trzymajcie się i... No i co ja mogę powiedzieć? Cześć!